Nietypowa sytuacja przed meczem z Zagłębiem Lubin. Posypała się obrona, w ataku też nie wiadomo co. Kibice nie chcą dopingować drużyny. No, kiepsko jakoś to wygląda.
No tak, my rozmawialiśmy na ten temat we własnym gronie, że musimy się odciąć od, od tego wszystkiego. Tak podchodzimy do każdego meczu, że w danym momencie wystawiamy najsilniejszy zespół i po prostu z tym się musimy pogodzić, bo my nie jesteśmy w stanie nic zmienić. Ja już mówiłem odnośnie tej sytuacji z kibicami, no to trzeba jak najszybciej wyjaśnić tą sprawę, no bo gra w piłkę, gra się w piłkę przede wszystkim dla kibiców i mecze piłkarskie nie mają sensu, jeżeli nie będzie oprawy, otoczki sportowego święta.
Jeżeli chodzi o ten aktualnie najsilniejszy skład, no to pytanie przede wszystkim, kto obok Michała Pazdana w środku obrony. Mamy nominalnego środkowego obrońcę, ale w Ostródzie próbowaliście innego wejścia.
Tak, jest na pewno brany pod uwagę Luka Gusic, bo też musimy wziąć pod uwagę przeciwnika, atuty przeciwnika. Tam gra na prawej pomocy Pawłowski, który gra bardzo dobrze jeden na jeden i tutaj też rozważamy inną, inne, inny zestaw na tej pozycji, ale to tak jak mówię, tutaj jeszcze mamy dwie możliwości i także zastanowiliśmy, mamy jeszcze jutro do, dzień do przemyślenia, także musimy wyłączyć, wykluczyć te atuty w Zagłębiu.
To rozumiem, że Aleksa Norambuenę bardziej chcielibyście właśnie na Pawłowskiego postawić.
No jest brany pod uwagę Aleks właśnie na Pawłowskiego, ale niewykluczone, że zmienimy decyzję, zobaczymy. No, ale Aleks jest to zawodnik, który gra bardzo dobrze właśnie w defensywie jeden na jeden i no, pod tym kątem tutaj będziemy chcieli rozważać grę Pawłowskiego, choć no, trzeba uważać na innych piłkarzy w postaci Sernas, z drugiej strony może grać Abwo, któremu mecz nie wyszedł w Szczecinie, został odsunięty w meczu z Piastem. Oglądaliśmy, analizowaliśmy grę Piasta. No zobaczymy, mamy, mamy jakieś tam swoje przemyślenia, także tych wariantów mamy dwa, zobaczymy, z którego skorzystamy.
W ataku tych wariantów chyba nawet dwóch nie ma.
Nie ma dwóch, liczymy na to, że dzisiaj może uśmiechnie się do nas łaskawy los i Tomek Frankowski zostanie odwieszony i będziemy mieli wtedy napastnika nominalnego, ale pokazaliśmy w meczu z Górnikiem Zabrze, grając Dawidem i, i Dżalą z przodu. No wiadomo, że jesteśmy gdzieś tam skazani raczej na porażkę, jeżeli chodzi o te dośrodkowania górne, ale będziemy próbować na pewno tą naszą grę kombinacyjną poprzez wprowadzenie prostopadłymi podaniami i z bocznych stref można też dojść, może niższy zawodnik dojść do, do główki, bo do takiej doszedł Dawid Plizga, którą czysto nie trafił głową w piłkę.
No i nie chciałbym też za dużo narzekać, ale sytuacja niepokojąca robi się też wśród defensywnych pomocników. Wiadomo, że zaczynaliście meczem z Podbeskidziem parą Grzyb-Tymiński, potem wskoczyła para Bandrowski-Pazdan w meczu z Górnikiem. Wypadł w międzyczasie Ukach, więc nie może grać Pazdan. Wypadł też Tomasz Bandrowski z tego, co słyszymy, i znowu wraca się do tej no, pary, która de facto w pierwszym meczu się nie sprawdziła.
No ale przygotowywany, przygotowywani byli i Tymek i Rafał Grzyb w okresie przygotowawczym wyglądali bardzo dobrze. Na pewno analizowaliśmy ich grę. Rafał jest doświadczonym zawodnikiem, Tymek jest zawodnikiem, który gdzieś te niepowodzenia szybko potrafi wyrzucić z głowy i są to piłkarze, którzy nieraz pokazali, że są wartościowymi zawodnikami, bo udowodnili przez cały okres przygotowawczy, że to oni sobie wywalczyli miejsce w pierwszym składzie i tutaj myślę, że te słabsze momenty to już są poza, poza nimi i będzie tylko coraz lepiej.
Krótko mówiąc, mimo jakichś tam problemów i z pozycjami, i z kibicami jesteście optymistami.
Jak najbardziej. No, ten, ten problem kibiców to jest spory problem, bo to, tego się nie da z ławki oglądać, słuchać tych niektórych pojedynczych gdzieś tam okrzyków pod naszym adresem, jak nam nie idzie. I my bardzo liczymy, że, że ta sytuacja się zmieni do, do soboty. A jak się nie zmieni, no trudno, tak, tak jak powiedziałem, no my nie jesteśmy, my apelowaliśmy, rozmawialiśmy i z kibicami, oni, oni no też walczą o swoje, my ich rozumiemy, szanujemy i my musimy się po prostu od tego odciąć, tak jak powiedziałem na samym początku, i robić swoje, wyjść po prostu, wygrać mecz i patrzeć w przyszłość z optymizmem.